I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Cześć, witajcie moi kochani, ja jestem Negra, a dzisiaj przychodzę do Was z shoppingiem. I nie jest to shopping z LPS, tylko z dodatkami. Naprawdę moim zdaniem było warto, ponieważ zapłaciłam za nie jedynie 4 zł. Ciężko mi to zmieścić w kadrze, ale postaram Wam się tak to pokazać. Jest to właśnie deskorolka z takim mini, mini śrubokrętem. Po prostu jest mega. Tutaj ma zapasowe kółka. No i ma zapasowe kółka do zapasowych kółek, jak nie wiem, dziwnie to brzmi. No i na razie nasza deskorolka ma zielone kółka, a tu są czerwone. Zaraz to odpakujemy sobie wszystko. Tu jest właśnie cena i tutaj pisze, że ta deskorolka jest na palce, że po prostu jeździ się palcami. Świetnie. Najpierw wyjęłam właśnie deskorolkę. Jest naprawdę fajna. Mi się naprawdę podoba. I tak wygląda na niej Pet Shop. Fajnie jeździ też, naprawdę, super. Na pewno mi się przyda do serialu. Nie mam pojęcia jeszcze, kiedy ten serial będzie, bo muszę najpierw zdobyć figurki, dodatki i tak dalej. Więc pozostaje Wam tylko czekać. Dobra, mamy taki śrubokręcik. Jest naprawdę świetny. Dla Pet Shopa właśnie tak wygląda. Takie o, złote. Takie może coś odkręcić. Naprawdę jest fajny. To właściwie służy tylko po to, żeby te oto śrubki przykręcić, ale dobra. Moim zdaniem naprawdę się fajnie nadaje dla Pet Shopu, więc super. Tutaj mamy też zapasowe kółeczka, jak wcześniej mówiłam. Chwilę. Ciężko to wyjąć, nawet gdy ma się paznokcie. Okej. Więc mamy kółeczka. Takie o. Super kółeczka. Jak mi się zgubią tamte, albo po prostu będę chciała sobie zmienić na czerwone je, to z chęcią je założę.
Nie no, świetnie, tło mi do tego jeszcze spadło. Chciałam jeszcze dodać, że ta deska ma dwa minusy. Jednym jest to, że właśnie ta deska ma dinozaury, a drugim minusem jest to, że ma tutaj napis. Więc to mi się jedynie nie podoba, poza tym jest nawet spoko. Dziękuję za oglądanie i niestety Negra Was już żegna. Do zobaczenia!